Siema, słuchajcie, w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o kulturystyce, o dyscyplinie bardzo pięknej, ale tak samo bardzo kontrowersyjnej. Dlaczego bardzo kontrowersyjnej? No bo wynik tutaj nie jest mierzalny, metody pozyskania takiej sylwetki też są dosyć kontrowersyjne dla wielu. E, oczywiście dla osób z otwartym umysłem, rozumiejących cały, całe zagadnienie, nie aż tak bardzo kontrowersyjnym. No i dzisiaj chciałbym poruszyć temat kulturystyki z lat dziewięćdziesiątych. Od razu mówię, dlaczego myślę, że kulturystyka z lat dziewięćdziesiątych jest lepsza. I na tym skupi się dzisiejszy odcinek. Lecimy.
I believe I can fly.
Słuchajcie, przede wszystkim najważniejsza rzecz, która cechowała zawodników z lat dziewięćdziesiątych, to były przepięknie dopracowane sylwetki, które były fenomenalnie zaprezentowane na scenie. Zawodnicy pokroju Kevina Levrone, zawodnicy pokroju Ronniego Colemana, Flexa Wheelera i tak dalej. Nazwiska można mienić i mienić. Każdy z nich wyglądał fenomenalnie. Każdy z nich był przygotowany. Każdy z nich był docięty, miał fantastyczną formę startową i przede wszystkim potrafił ją zaprezentować, czego naprawdę no, nie widzimy w tych czasach. Myślę, że większość osób, które interesowały się kulturystyką z lat wcześniejszych, lat osiemdziesiątych, siedemdziesiątych, osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych, przyzna mi rację, że zawodnicy z lat dziewięćdziesiątych to była wyjątkowa śmietanka i takich zawodników już niestety nie zobaczymy. Dlaczego nie zobaczymy? To w późniejszym, w późniejszej części tego odcinka sobie wyjaśnimy, ale moim zdaniem no przede wszystkim to byli, to były osoby, które stawiały na pierwszym miejscu trening. Trening przede wszystkim i przyłożenie, przykładanie się do tego treningu. Tam nie było opierdalania się, nie było, to nie była epoka taka, jaką mamy teraz, że mamy smartfony i zresztą sam się trochę na tym łapię, żeby zadowolić tutaj moich widzów, followersów. Muszę nieraz pieprzyć mój trening. Wiadomo, nie robię tego w jakimś celu, żeby osiągać nie wiadomo jakie pułapy, ale gdybym skupiał się na celu, chciał coś osiągnąć, no to niestety to wszystko poszłoby w odstawkę. Niestety, niestety, ale w tamtych czasach nie było smartfonów, nie było interesowania się tym, co robi sąsiad obok ciebie, tylko ludzie ciężko trenowali. Wielu naszych mistrzów, takich jak Radek Słodkiewicz, jak pan Głowski i tak dalej, no to są osoby, które przyznają mi rację i tak faktycznie kiedyś się trenowało. Lecimy dalej!
Słuchajcie, kolejną rzeczą, która powodowała, że ta kulturystyka lat dziewięćdziesiątych była lepsza, to było brak przesady w stosowaniu środków farmakologicznych. Oczywiście na pewno zdarzały się przypadki, które miały pewnie sieć apek, aptek, które odziedziczyły po swoich wujach bądź rodzicach, ale zdecydowana większość, ta czołówka, której już wcześniej wspomniałem, no nie przesadzała z tym, bo te środki nie były łatwo dostępne. Takie rzeczy jak hormon wzrostu, takie rzeczy jak y, wszystkie sterydy anaboliczne, to nie było coś, co było, co występuje w przesycie w, y, aktualnie. To, co y, do, do czego każdy, y, powiedzmy, początkujący ma dostęp, wtedy naprawdę to było coś y, takiego wyjątkowego, żeby mieć pewne środki. Wielu kulturystów z lat dziewięćdziesiątych, zresztą miałem rozmowę, okazję rozmawiać z niektórymi przedstawicielami, nie mogę rzucać nazwisk, bo to by było trochę nieładne z mojej strony, aczkolwiek mam nawet takie jedno nagranie, w którym rozmawiam z pewnym kulturystą z lat dziewięćdziesiątych, którego znacie, jeśli się kulturystyką interesujecie, i przedstawia tam dokładne dawkowanie wszystkich środków. To było podczas takiego seminarium, zamkniętego seminarium, w którym brałem udział i oczywiście całe to zdarzenie kamerowałem, tylko zdecydowałem się, że może to będzie nie do końca fajne, jeśli udostępnię takie materiały w internecie, ale mam coś takiego i przede wszystkim no, to nie wyglądało tak, jak wygląda to w tych czasach, gdzie dostęp do, do hormonów wzrostu, do wszelakiej maści sterydów, sarmów, peptydów jest po prostu, wiecie, kupujecie te środki, jakbyście kupowali bułkę z serem w sklepie spożywczym. Nie ma żadnego absolutnie problemu, żadnych ograniczeń. Jedynym ograniczeniem są pieniądze. W latach dziewięćdziesiątych nie było to takie proste. Wszystkie środki były, pochodziły z koncernów farmaceutycznych. No było to dosyć ciężko osiągalne i takie stężenia, jakie widzi się teraz, które, które stosują nawet zawodnicy średnio zaawansowani, umówmy się, na naszym podwórku rodzimym, i zresztą namawiałem bardzo często, namawiałem w taki sposób, że przedstawiałem, jak to wygląda, a tak do końca nie jest. No, te, te środki nie były łatwo osiągalne, więc każdy miligram jakiejkolwiek substancji, czy to był jakiś tam metanabol, tren, czy, czy hormon wzrostu, był wykorzystywany przez tych zawodników w stu procentach. Naprawdę, uwierzcie mi, tam w pierwszej kolejności było, po w pierwszej kolejności był trening. I to po tych sylwetkach było widać, bo te sylwetki były wypracowane, one były docięte, one były, te, te, te mięśnie były takie ziarniste w, w wyglądzie. No i wiecie, masowo, jeśli chodzi o masę mięśniową, być może nie były tak potężne jak aktualnie, ale jeśli chodzi o jakość, docięcie, no przede wszystkim Tutaj nie ma co ukrywać, kulturyści z lat dziewięćdziesiątych byli lepsi. Ja bardzo przepraszam wszystkich kolegów, którzy startują w ówczesnej erze. Oczywiście na pewno wielu z Was wkłada to wiele pracy, ale tamte sylwetki, sorry, no były lepsze. Tak samo mogę powiedzieć to o kulturystyce, kulturystach z ligi amatorskiej, a z ligi zawodowej. Myślę, że wielu kolegów z branży również przyzna mi rację, że zawodnicy w lidze amatorskiej bardzo często prezentują zdecydowanie lepsze sylwetki niż zawodnicy w lidze zawodowej. Te sylwetki są przerośnięte, są karykaturalne, często niedopracowane, napompowane wodą i to wynika nie tylko z moich obserwacji, ale z obserwacji osób, które znam ze środowiska. No, myślę, że bardzo wiele, bardzo wielu moich znajomych przyzna, że wielu z tych zawodowych kulturystów są zwyczajnie takie napompowane bańki, które faktycznie w momencie, kiedy przypną się, tam coś się dzieje na tej sylwetce, ale w zdecydowanej większości to nie jest coś, co robi wrażenie, że to jest schab, że to jest schab, że to jest kurwa stek. Myślę, że taką kolejną rzeczą to jest przede wszystkim właśnie ta etyka pracy, ta etyka pracy tych zawodników, yy, w, którzy no, trenowali, którzy naprawdę się przykładali. Oczywiście były przypadki yy, takie, które były genetycznie fenomenalnie uwarunkowane i nie musiały aż tak bardzo się przykładać do tego wszystkiego, yy, ale uwierzcie mi, żeby stanąć na mister Olimpianu, to choćbyś jakim kurwa był genetykiem, to jednak trzeba się przyłożyć. No, także etyka pracy, którą prezentował Dorian, którą prezentował Rich Gaspari, tak na szybko wywołując z pamięci. I to jest coś, co, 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 co powinno wrócić. Zdecydowanie. Czasami jest tak, że przeszłość zostawiamy za sobą, tylko problem jest taki, że często ludzie nie wyciągają wniosków z tej przeszłości. Brnie się w przyszłość, patrząc tylko na, na jakiś rozwój, ale często ten rozwój nie prowadzi ku dobremu i tak dzieje się właśnie, jeśli chodzi o kulturystykę. Myślę, że takie, i to jest trochę dosyć, dosyć przykre, bo osoby takie, które faktycznie doszły do czegoś wielkiego, takie jak na przykład Dorian Yates. I to jest taka anegdota z pewnego zawodnika ze Stanów, który stwierdził, że, no i ja też się z tym bardzo zgadzam, że to jest dosyć przykre, że jakby na piedestale stawia się osoby, które są po prostu znane, bo są znane, są, wiecie, jakimiś tam celebrytami, bo kurwa fajnie się ubierają, albo wystąp-, wystąpili w jakichś tam pseudozawodach, potrafią stworzyć historyjkę i tutaj takie osoby stają się bogami, wymyślili sobie fajny sposób na marketing. No takie są niestety czasy i nie celebrujemy osób, które, które naprawdę osiągnęły coś wielkiego, bo te osiągnięcia z lat osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych No to były prawdziwe osiągnięcia, począwszy od odkryć jakichś naukowych, po, po muzykę, wiecie, to było coś, to było coś, tak samo w sportach sylwetkowych, ci zawodnicy byli wypracowani, to byli zawodnicy, którzy naprawdę wkładali tą masę serca, pasji. No procentowo na pewno są tacy zawodnicy gdzieś na świecie, nawet u nas w kraju też jest kilku takich zawodników, których mogę powiedzieć, że nawet podziwiam. Niekoniecznie są to zawodnicy pokroju mistrza świata, zawodnicy, którzy gdzieś tam aspirują, żeby może wbić się w ten status zawodowca. Daję Wam do myślenia, piszcie w komentarzach, kto według Was zasługuje na taki, na takie miano, taki, powinien zdobyć taki tytuł. No jest kilka takich osób, no ale zdecydowana większość, no to są, bardzo Was przepraszam, parówy. No co Wam będę tutaj dużo gadał, parówy. Jedną z takich kolejnych rzeczy, która w moim odczuciu powodowała, że ta era lat dziewięćdziesiątych, zawodników lat dziewięćdziesiątych była wyjątkowa i była taka nie do podjebania, brzydko mówiąc, to jest przede wszystkim personalities, czyli osobowości. Ci zawodnicy mieli osobowości, każdy był kimś. To nie było tak, że wychodzili i mówili, ja ciężko trenuję, ja jestem kulturystą, tylko każdy z nich miał coś do powiedzenia. To byli ludzie, którzy potrafili prowadzić, wiecie, konferencje prasowe, którzy potrafili odpowiadać na pytania, którzy mieli swoje charakterki. Kurczę, nie trzeba daleko szukać. Craig Titus, Dave Palumbo, osoby takie jak Lee Priest, fenomenalny, przezabawny gościu, inteligentny. Naprawdę każdy z nich miał swoją historię, każdy z nich no, mógłby coś powiedzieć młodemu pokoleniu. Niestety w latach, które mamy teraz, ten rok dwa tysiące osiemnasty, dziewiętnasty, ostatni mistrzowie, no zresztą kilka lat wstecz, jakbyśmy się cofnęli, no, ci zawodnicy nie mają nic szczególnego do powiedzenia. To jest takie, wiecie, gadanie, że no ciężko trenowałem, bodybuilding is my life i w ogóle I, I train till I die. Kurwa, tego typu smęty, ludzie, come on, obudźcie się. <laughs> No, dlatego lata dziewięćdziesiąte to było to, konferencja prasowa na Olimpii. Słuchajcie, to było show, to było większe często show niż, niż same zawody. Same zawody, wiadomo, fascynujące, bo oceniamy sylwetki i tam zawodnicy też czasami potrafili wbijać sobie szpileczki. Gdzie w tych czasach to jest, wiecie, wychodzi zawodnik na scenę, czepie się do ługa, buga, jakby był gorylem i walczy właśnie o stado, macha do widzów, e, klapcie w dłonie, do, do, wiecie, murzyńskiego hip-hopa przypina pozę, schodzi ze sceny e, i sorry, tyle w tym finezji, żadnej finezji. E, no, chyba tak. Czy nie?
Słuchajcie, no i te właśnie elementy powodują, że w moim odczuciu kulturystyka lat dziewięćdziesiątych była lepsza niż to, co widzimy teraz. Nie wiem, jakie jest wasze zdanie. Podzielcie się w komentarzach, oczywiście napiszcie, kto może być waszym faworytem, jeśli chodzi o kulturystykę, a które na przykład osoby z epoki aktualnej psują absolutnie jakby wizerunek kulturysty i, i jakby wpasowują się w to, co mówiłem odnośnie, ogólnikowo odnośnie osób, które po prostu psują ten wizerunek. Także słuchajcie, dzięki za dzisiaj. Zostawcie subskrypcję. W następnym odcinku zobaczycie sobie, czy ten stuglik coś urósł, a powiem wam, że ta koszulka troszeczkę oszukuje i zaczyna się coś dziać. Zaczyna się coś dziać, zrobię pełny odcinek z update'em. Mogę wam powiedzieć tylko tyle. Mamy już jakieś dwa tygodnie za sobą i już na wadze jest kilka kilogramów w górę. Chcecie się dowiedzieć ile? Zapraszam w przyszłym tygodniu, w niedzielę. Oczywiście nowy odcinek. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.